Szalony pościg za 24-letnim piratem drogowym nazbierał ponad 300 punktów karnych, a całość nagrywał swoim własnym wideorejestratorem. 24-latek wyjechał swoim czerwonym Fordem Focusem na konkretnej fazie, dlatego pewnie nie chciał się zatrzymać do policyjnej kontroli w Miliczu. Gwałtownie przyspieszył i zaczął uciekać przed policjantami, a ci oczywiście wystartowali za nim. Po drodze mężczyzna wyprzedzał na podwójnej ciągłej i na pasach. Wielokrotnie jechał na czołówkę, wyprzedzał na zakrętach i oczywiście przesadzał z prędkością. Stanowił olbrzymie niebezpieczeństwo na drodze. Pościg zakończył się w miejscowości Kuźniczysko. To właśnie tam kierowca chyba próbował zaparkować i to właśnie tam zatrzymali go policjanci. Okazało się, że 24-latek prowadził swój pojazd pod wpływem środków odurzających, ba, miał nawet w samochodzie woreczek strunowy z amunicją. Policjanci tego kierowcę zatrzymali i oczywiście aresztowali. Jak tłumaczą policjanci, chociaż chyba wszyscy widzimy na filmie, że tu nie ma specjalnie czego tłumaczyć, kierowca stanowił realne zagrożenie dla życia i zdrowia innych uczestników ruchu drogowego. Jego auto zostało zatrzymane i odholowane, czeka go sprawa w sądzie. No i podczas swojej szaleńczej jazdy nazbierał, uwaga, aż 305 punktów karnych. Jak się domyślacie, nie trudno było to wszystko policzyć, bo okazuje się, że mężczyzna nagrywał sam swoje poczynania własnym wideorejestratorem, więc tym razem policja miała wszystkie dowody na wyciągnięcie dłoni.